Kolejna niedziela, kolejny wyjazd, ale relacje z wami później. Na razie mała przerwa. Taka dłuższa przerwa, coś musimy załatwić, później się pokażemy ponownie. Dojechaliśmy na miejsce. Jesteśmy w takim małym, prywatnym studio. Na urodziny Żanecie obiecałem, że dostanie sesję zdjęciową. No i przed sierpień to od maja trochę czasu minęło, ale czas zrealizować. Zobaczymy, co z tego później wyjdzie. Spróbuję uzyskać od niej to zdjęcie i wstawić, ale może być trudno. No i skończone. Jak widzieliście, byliśmy na krótkiej sesji. Teraz mamy już resztę dnia wolną. Jak już jest makijaż, jest już strój, wszystko przygotowane, to możemy pojechać dalej. To jedziemy pozwiedzać do miejscowości Bad Waldsee. Bad Waldsee. No i zrobiliśmy sobie mały przystanek. Tak trafiliśmy po drodze. Tutaj wszędzie po drodze można coś fajnego spotkać, coś fajnego znaleźć. No i znaleźliśmy sobie taki właśnie widoczek. Jesteśmy teraz na górce. Wszędzie dookoła jakieś miasteczka, trochę zboża. Dosyć fajne miejsce na przystanek. A, gdzieś się nam tu Żaneta schowała. Złapmy ją.
Tylko nie wolno robić zdjęć w polu.
Tak.
A dostaniesz opierdziel.
Tu się, tu się zaskoczyliśmy, bo robiliśmy sobie akurat zdjęcia. Byliśmy tutaj w tym zbożu. No i przyjechał gość, nas przegonił. No trudno.
I jesteśmy w Bad Waldsee. Jesteśmy dokładnie teraz nad tym jeziorkiem, w centrum miasta. Można to tak nazwać centrum miasta, bo byliśmy w centrum, przeszliśmy kawałek i mamy całe jeziorko tutaj w środku, gdzie po drugiej stronie no, jest droga, no bo tamtędy też żeśmy przejeżdżali. Dosyć fajne miejsce na spędzenie niedzielnego popołudnia. A tutaj gdzieś na dole sobie Żaneta coś robi, nie wiadomo co. Niezainteresowana ona tak na tę wycieczkę, to tylko tak o przyjechała i już chciała na BlaBlaCarze powrót zarezerwować. Nie wiem dlaczego. No, pochwalimy się, idziemy gdzieś poszukać coś do zjedzenia. Może jakieś piwko.
Albo lodzik.
Albo lodzik. No, jesteśmy teraz przy mapce. Znajdujemy się gdzieś w okolicach term w Bad Waldsee. Ładnie widać znak. Na znaku wszystko jest. I Żaneta biegnie z przodu. Dobiegliśmy tutaj do kąpieliska. Jest po prostu nad jeziorem zorganizowane kąpielisko, ale raczej my tam nie będziemy wchodzić. To chyba coś nie dla nas. Na pewno nie na dzisiaj, bo nie, nie przygotowaliśmy się, nie mamy stroju. No a w dodatku jest dosyć późno.
Szukaliśmy jakiegoś miejsca, gdzie byśmy mogli sobie zjeść. Tak przeszliśmy kawałek tutaj przez centrum. Okazało się, że szybciej wyszliśmy z tego centrum, już jesteśmy na zewnątrz. Nie znaleźliśmy kompletnie nic fajnego do jedzenia. Weszliśmy do jednego baru. Bar wyglądał jak restauracja. Okazało się, że to bar, bo nie ma nic do jedzenia, jest tylko piwko. I tak się podziękowaliśmy i poszliśmy dalej. I chyba pojedziemy gdzieś zupełnie w inne miejsce, bo tutaj w centrum no za bardzo naprawdę nic nie było. Miasto jest bardziej takie dla seniorów, chyba z racji tego, że są tutaj termy. To więcej jest takich starszych osób niż młodzieży. I wracamy sobie do domu. Jednak nic nie znaleźliśmy ciekawego. Nic nie było fajnego do obejrzenia. Nie mieliśmy za bardzo ciekawego miejsca, żeby gdzieś zjeść. Także pora wracać. No i jakieś podsumowanie do tego, co było. Jak to możemy podsumować w sumie? Żadnego fajnego miejsca nie było. No to kąpielisko to faktycznie no jest fajna opcja, ale nie żeby pojechać na otwarte kąpielisko nad jeziorem w centrum miasta. I tutaj będzie jakieś sześćdziesiąt kilometrów, także no raczej to nie będzie, drugiego takiego wyjazdu nie będzie. Co tam było ciekawego? Można tego przejść się dookoła jeziora, można przejść przez centrum. W centrum naprawdę niewiele. Same starsze osoby, za wiele zabytków tam też nie widzieliśmy. Co tam można jeszcze wspomnieć o tym?
Ceny wysokie.
No, ceny faktycznie były wysokie, no bo dla, za jakieś jedzenie podstawowe, powiedziałbym, jedzenie takie jedno danie, no to było, cena zaczynała się około dwudziestu euro, także no w porównaniu do poprzedniego tygodnia, gdzie za obiad dla jednej osoby płaciliśmy trzynaście, no to tutaj jest duży skok w cenie.
Jak w jakimś atrakcyjnym turystycznie miasteczku, no.
No,
To było takie.
nic atrakcyjnego. Także widzimy się następnym razem, jak wybierzemy jakiś kolejny cel podróży, to pojawimy się ponownie.